Witajcie, jestem ponownie z Krzyśkiem i kontynuując serię Mike'a Tysona, dzisiaj pokażemy Wam trzy drille, które Mike Tyson bardzo często robił na worku w swoim treningu.
Michael Tyson, a wild, angry teenager from a nearby reform school.
Keep the head down when you come.
Cuss, who never married or had children, adopted Michael, took him into his home.
Pierwszy drill jest drillem, który bardzo często jeden z trenerów Mike'a Tysona, czyli Kevin Rooney, wspominał Mike'owi, żeby robił podczas uderzeń na worku. Czyli drill opiera się na jego bardzo fundamentalnym ruchu, którego jest znany, czyli sposób, w jaki ruszał się głową, opuszczając barki w lewo, w prawo i kołysząc się, trochę przypominając ruch wahadłowy lub ruch wycieraczką w dół i w górę oraz rzeźbiąc ruch U, czyli jego podstawowa defensywa jednocześnie połączona z atakiem. Czyli drill wygląda w ten sposób, że Krzysiek będzie chciał zrobić, jeżeli zrobi uderzenie proste, to będzie chciał trzy razy ruszyć głową na boki. Jeżeli zrobi uderzenie sierpowe, to będzie chciał zrobić dwa razy unik pod ręką, czyli malując ruchem U. I pokażemy Wam na początku bardzo powoli, czyli jeżeli Krzysiek będzie chciał zrobić lewy prosty, czyli mo- może to zrobić uderzając pojedynczy lewy prosty, może to zrobić uderzając podwójny lewy prosty, czyli zrobić, może zrobić pojedynczy, może zrobić podwójny. I jak skończy uderzenie lewym prostym, może opuścić bark w dół, zaczynając ruch w lewo w dół, wróci w prawo i znowu wróci w lewo. W ten sposób załadował sobie uderzenia lewą ręką. Więc jeżeli teraz doda uderzenie lewą ręką, czy to będzie uderzenie na dół, czy to będzie uderzenie sierpowe, czy to będzie uderzenie podbródkowe, jakikolwiek ruch. My w tym momencie skupimy się na uderzeniach na dół lub na uderzeniach sierpowych. Czy jeżeli skończy uderzenie sierpowe lub uderzenie na dół, to teraz będzie chciał dwa razy zrobić unik pod ręką. Czyli zrobi jeden, dwa. Więc drill będzie wyglądał tak. Jeżeli Krzysiek zacznie uderzenie lewym prostym, bo głównie na tym się skupimy, czyli nie będzie kombinował robiąc zbyt skomplikowane kombinacje, zacznie sobie głównie czyli lewym prostym i bardzo często Mike Tyson też ten drill robił w ten sposób. Czyli może zrobić uderzenie lewym prostym raz, w różnych wariantach, czasami jeżeli chce sobie prostować, może dodawać sobie kroki, my nie komplikując, na razie pokazując cały schemat, zrobimy to w miejscu. Czyli jeżeli uderzył lewym prostym w miejscu i teraz będzie chciał, i zrobił pojedynczy lewy prosty, i teraz będzie chciał dodać pracę głową, to jeżeli cofnie rękę, to automatycznie przejdzie płynnie unikiem w dół, idąc w lewo i chce zrobić tak trzy razy, więc następny ruch jest w prawo i znowu w lewo. Jeżeli zrobił to w tym schemacie, to naciągnął sobie biodro na lewą stronę i teraz ma uderzenie lewą ręką ponownie, więc może zrobić uderzenie albo na dół, albo do góry. Czyli zrobi albo lewy na dół, albo lewy sierpowy. Daj sobie prawą nogę troszkę szerzej, bo gdzieś na kolano siada za mocno, w sensie, żebyś, żebyś miał troszkę szerzej. Bo gdzieś widać to, nie? To, co, to, co ostatnio mówiliśmy, nie? Żeby była trochę szerzej. Lub może zacząć sobie podwójnym lewym, czyli jeżeli zrobi podwójnym lewym, i na przykład wróci ruchem w prawo, czyli opuszczając bark w dół i naciągając biodro na prawą stronę, to jeżeli zaczął w prawo, pójdzie w lewo i znowu pójdzie w prawo. I teraz dodając do schematu to, o czym mówiliśmy, jeżeli uderzy uderzeniem prawą ręką, wcześniej o lewą rękę, teraz ma prawą. Jeżeli uderzy prawą ręką, czy na dół, czy sierpowym, to po tym ruchu będzie chciał zrobić podwójne U. Czyli raz może zacząć z lewej ręki, jeżeli zrobił unik i zrobił, jeżeli zaczął od lewej, zrobi w prawo, zrobi w lewo, ma lewą rękę, jeżeli zaczął w prawo, zrobił w lewo i zrobił w prawo, ma prawą rękę. Jeżeli uderzył prawym na dół lub prawym sierpowym, bo głównie na tym się skupiamy, oczywiście może uderzać podbródkowym i dodając do tego inne uderzenia, ale głównie ten drill opierał się na tym, żeby skupić się na tych uderzeniach i na tych wariantach kombinacji. Więc jeżeli zrobił prawy na dół, prawą ręką lub prawy sierpowy, to teraz, jak skończy uderzenie, doda sobie podwójny unik pod ręką, czyli tak jakby rysował tułowiem U. Czyli jeżeli skończyłeś sobie prawą ręką, to teraz uciekając pod ręką w prawo i w lewo, znowu mógł sobie kontynuować naciągając lewą rękę. My w tym momencie skończymy ruch, bo schemat jest taki, że robi uderzenie lewą ręką, albo jedno, albo dwa. Robi trzy uniki, uderza lewą ręką lub prawą, w zależności od tego, gdzie się znalazł, robi dwa uniki i zaczyna drilla ponownie. Czyli dokładnie. Pokażemy Wam ten sam schemat z drugiej strony, czyli jest uderzenie lewym prostym, może zrobić Krzysiek pojedynczy lewy prosty, może zrobić podwójny lewy prosty i w zależności od tego, czy pójdzie w lewo, jeżeli pójdzie w lewo, pójdzie w prawo, znowu pójdzie w lewo, doda uderzenie lewą ręką, bo jest na lewej stronie, ma naciągnięte biodro na lewej stronie, więc doda uderzenie lewą ręką, zrobi podwójny unik i znowu będzie kontynuował drilla, czyli zrobi sobie uderzenie trzy, skończył lewą. Lub wyczuj sobie tak, żeby iść bardziej w prawo, jeżeli zrobiłeś uderzenie. Czyli jeżeli wyszedł w prawo, dodał prawą rękę. I teraz może dać sobie dwa, trzy uderzenia, jeżeli będzie uderzał uderzeniami sierpowymi. Czyli jeżeli zrobił podwójny lewy i poszedł sobie w lewo i nakręcił lewą rękę i zaczyna teraz od lewej ręki, może uderzyć sobie właśnie podwójny lewy lub może uderzyć lewy, prawy, lewy. Czyli skupia się na tym, w tym wariancie, żeby zrobić maksimum dwa trzy uderzenia sierpowe lub uderzenia na dół i po tym, po tej kombinacji zrobić sobie dwa uniki w kształcie litery U, czyli to, co robił często Mike Tyson.
Czyli zrobił jedno uderzenie, zrobił dwa uderzenia i zrobił trzy uderzenia. Pierwszy drill głównie opierał się na budowaniu kombinacji pracy głową i budowaniu wyobraźni do walki, czyli tworzeniu sobie scenariuszy i budowaniu prostych kombinacji w oparciu o pracę głową i uniki pod ręką oraz uderzenia proste i uderzenia sierpowe. O tyle dwa kolejne drille są na bazie budowania wytrzymałości i kondycji i powtarzania tego samego elementu non-stop przez trzy minuty. I teraz pierwszy drill wygląda tak, że Krzysiek będzie chciał zrobić podwójny lewy prosty, zrobić prawy na dół, lewy na dół, prawy sierpowy, lewy sierpowy. I teraz bardzo często można zobaczyć na nagraniach Tysona, że on schodził w dół do przysiadu i uderzał po raz kolejny lewy sierpowy. I czasami jak schodził w dół do przysiadu, to już od razu miał nakręcony lewy sierpowy. Czyli możesz sobie, że skończyłeś lewego sierpa, od razu sobie zejść właśnie i wstać ponownie do góry lewym sierpowym. Lub zrobić od razu podwójny lewy sierpowy, czyli wracając do od początku do kombinacji. Krzysiek zrobi sobie podwójny lewy, prawy na dół, lewy na dół, prawy sierpowy, lewy sierpowy i lewy sierpowy. I potem zejdzie sobie lekko w dół, żeby uciekać od kontry, żeby myśleć też o tym, że jeżeli buduje kombinację i robi ofensywę, to gdzieś ten element defensywy ciągle z tyłu głowy mu siedzi i gdzieś go praktykuje non-stop. No wiadomo, jak ćwiczysz, tak walczysz, więc jeszcze raz omawiając krótko drilla, pokażemy Wam z innej perspektywy. Czyli drill wygląda podwójny lewy prosty, prawy na dół, lewy na dół, prawy sierpowy, lewy sierpowy lub podwójny lewy sierpowy i w tym momencie schodzimy sobie w dół. Czyli podwójny lewy prosty, prawy na dół, lewy na dół, prawy sierpowy, lewy sierpowy lub podwójny lewy sierpowy i zejście w dół. A jeszcze raz sobie. Trzeci drill również kondycyjny, jak zawsze zaczynamy sobie lewym prostym, czyli Krzysiek zacznie lewym prostym, puści prawy na dół, lewy na dół i prawy na dół. Czyli w poprzednim wariancie były dwa uderzenia na dół, tym razem są trzy. Skończy lewym sierpowym i rzuci crossover. I teraz crossover jest po części połączeniem prawego prostego z prawym overem. Jeżeli linia uderzenia, e, zrób sobie overa, jeżeli linia uderzenia przy overze jest lekko w dół, pokażmy z drugiej strony tylko, czyli linia uderzenia jest lekko w dół, o tyle crossover jest jakby uderzał uderzeniem prostym i przy overze kciuk będzie skierowany w tą stronę, crossoverem kciuk jest lekko na zewnątrz, czyli nie będzie, czyli nie będzie w ten sposób, tak jak do uderzenia sierpowego i kąt uderzenia jest lekko w dół i zamieni barki, w tym wariancie też zamienia barki, ale kciuk jest skierowany w tą stronę, czyli przyciska się nad moją lewą ręką. Pokażmy jeszcze z tej strony. Czyli pierwszy over, czyli lekko w dół mocno, czyli linia, linia uderzenia jest bardziej tak.
Jeżeli leci crossoverem, linia uderzenia jest bardziej tu. Czyli jeżeli robi crossover, spoko, jeżeli zrobiłeś over i crossover, o, czyli, czyli uderzenie jest, jakby wyprostował rękę i zostawił bark u góry, miałby uderzenie proste. Przez to, że puścił lekko bark, to szedł głową lekko z linii uderzenia i przycisnął się prostym nad moją prawą ręką. Jeżeli by chciał uderzyć overem, to czasami mógłby nie sięgnąć. Przez to, że doprostował rękę, to ten crossover wchodzi lekko za moją lewą ręką. I teraz czasami, jeżeli by uderzał sierpowym, zobaczcie, jaka jest różnica, jeżeli by uderzał overem i wiadomo, że tą rękę może sobie rozciągać, wyciągać w zależności od uderzenia, to prosty mu trochę dodaje tego dystansu, nie? Czyli taka jest różnica pomiędzy overem sierpowym i crossoverem. I teraz ten wariant Krzysiek będzie sobie ćwiczył na worku, czyli mamy lewy prosty, prawy na dół, lewy na dół, prawy na dół, lewy sierpowy i crossover. Czyli jeszcze raz bardzo szybko z drugiej strony. Czyli lewy prosty, prawy na dół, lewy na dół, prawy na dół, lewy sierpowy, crossover. Kilka razy sam. Krótkie podsumowanie. Pierwszy drill. Lewy prosty, trzy uniki. Jeżeli Krzysiek uderzy uderzenie sierpowym, robi dwa uniki pod ręką. Daj troszkę wolniej. Czyli mamy albo, albo lewy prosty pojedynczy, albo lewy prosty podwójny. Jeżeli poszedł w lewo, w prawo, w lewo. Jeżeli naciągnął sobie, jest po lewej stronie, ma lewą rękę, zrobi dwa uniki. Jeżeli poszedł w prawo od startu, to teraz ma prawą rękę i dwa uniki. I może to sobie ćwiczyć, dodając pojedyncze uderzenie, podwójne uderzenie lub trzy uderzenia. Ja bym został w tych wariantach, na razie nie będziemy szli dalej, ponieważ dodając drill kondycyjny następny, czyli pierwszy drill ma za zadanie wytrenować pracę głową, defensywę, krótkie kombinacje, lewy proste. Drugi drill jest kondycyjny, gdzie Krzysiek powtarza kombinację na bazie uderzeń dół, góra i oczywiście ćwiczy sobie lewy proste. Czyli ma podwójny lewy, prawy na dół, lewy na dół, prawy sierpowy, lewy sierpowy lub podwójny lewy sierpowy, zejście w dół przed uderzeniem kontrującym. Trzeci drill, lewy prosty, prawy na dół, lewy na dół, prawy na dół, lewy sierpowy, crossover. To tyle w tym nagraniu. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie i do zobaczenia w kolejnych.